Cześć!
Jesteśmy trenerami personalnymi z Katowic.
Ja również jestem dietetykiem klinicznym oraz psychodietetykiem.
No i pomagamy osobom, które chcą poprawić swoje wyniki badań, które chcą być trochę bardziej zdrowe, sprawne i silne. Sprawiamy, że ludzie trenujący pod naszym okiem stają się właśnie silni, sprawni i bardziej szczęśliwi. Jeśli chciałbyś podjąć z nami współpracę albo zgłosić się na darmową konsultację dietetyczną lub treningową, to możesz do nas napisać w wiadomości prywatnej. Znajdziesz nas na Facebooku, na Instagramie lub możesz napisać do nas maila, którego znajdziesz w opisie filmu lub na stronie internetowej. A dzisiaj postanowiliśmy, że przetestujemy dla Ciebie batoniki białkowe.
Tak, są to batoniki proteinowe, które kupiliśmy w Lidlu.
Tak, robimy to dla Ciebie, żebyś Ty nie musiał jeść wszystkich tych niezdrowych rzeczy i być grubaskiem. Żeby nie tracić czasu, przejdziemy już do pierwszego batonika.
Tak.
My sobie przygotowaliśmy tutaj właściwie taką, no, pani dietetyk przygotowała taką całą listę tych batoników.
Dokładnie, żeby przeszło to wszystko sprawnie, żebyś wiedział, który batonik ma najlepszy skład, który ma najwięcej białka, najmniej cukru i który ma najkorzystniejszą cenę.
Tak, to też jest bardzo istotne. No dobra, nie tracimy czasu, przechodzimy do pierwszego batonika. Pierwszym batonikiem będzie Protein 33%.
Może pokaż tutaj.
To jest taki batonik. Najczęściej znajdziecie go tuż przy kasie w Lidlu. Nie będę ukrywał, ja dokładnie wiem, jak smakuje ten batonik.
Ale no, przetestujmy i tak, nie?
Tak, testujemy.
Żeby właśnie...
Pani dietetyk, proszę, ten kawałeczek jest dla pani, ten dla mnie.
No ja też go bardzo lubię.
Ja jestem po bardzo ciężkim treningu ze swoim podopiecznym.
Więc wszystko smakuje. <laughs>
Przed chwilą skończyliśmy naprawdę wykańczający trening i jestem już głodny jak cholera. Wszystko mi bardzo smakuje. Muszę powiedzieć, że ten batonik, przynajmniej na samym początku, jest dla mnie faworytem. W smaku świetny. To jest jakiś smak karmelowy.
Ale też był taki smak malina, biała czekolada, nie? Przez pewien czas i on był naszym chyba ulubionym, nie? Batonikiem.
Tak.
Ale ten też jest dobry w sumie.
Tak, bardzo mi smakuje.
No.
Biorąc pod uwagę to, że to jest jeszcze batonik białkowy, no to muszę przyznać, że gdybym miał do wyboru pomiędzy Snickersem, i tylko mówię tu o smaku, gdybym miał do wyboru pomiędzy Snickersem a tym batonikiem, No to na przykład bym się zastanowił, bo naprawdę bardzo mi smakuje.
No. Tak, tak. No, on jest naprawdę taki bardzo przystępny, jeśli chodzi o smak. Nie jest taki, powiedzmy, chemiczny bardzo.
No.
My się bardzo śmiejemy z tego określenia chemiczny. No ale no naprawdę nie jest taki bardzo chemiczny, ale okej. Teraz przejdźmy sobie do najważniejszego, czyli no, co ze składem?
No właśnie, co ze składem?
No, te składy tych batoników są dosyć podobne. No, wiecie, to nie jest taki bardzo krótki skład w stylu 3 składniki, tylko są tam jakieś wypełniacze, zagęszczacze. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to ilość cukru oraz ilość białka. No i ten batonik ma 16 gramów białka. Czyli nie jest źle, tak? Dalej jest on bez cukru, natomiast ma słodziki. Jeżeli macie problemy z przewodem pokarmowym w stylu IBS, zespół jelita drażliwego albo SIBO, no to uważajcie na takie produkty, bo te słodziki mogą nasilać właśnie problemy żołądkowo-jelitowe. Jeśli chodzi o ilość cukru, to jest go bardzo mało, 1,4 grama na porcję. To, co jest fajne tutaj w tym batoniku, to jest dodatek witamin i składników mineralnych. Tutaj też chciałabym zaznaczyć, że to nie jest tak, że no to w takim razie nie będziesz jadł, jadła warzyw i owoców, no bo tutaj masz witaminy, tylko to jest takie po prostu miłe uzupełnienie diety, powiedzmy, tak, ale i tak bazą są pełnowartościowe produkty. No i też nie zachęcamy Cię do właśnie wybierania na przykład takiego batonika zamiast banana i skyra, nie? Zawsze banan, skyr będą produktami mniej przetworzonymi.
No zdecydowanie, ale właśnie w przypadku, kiedy masz już taką nieodpartą chęć na zjedzenie czegoś słodkiego, to zdecydowanie lepiej, żebyś właśnie wybrał taki batonik słodzony słodzikami, zamiast załóżmy Snickersa czy Marsa.
No. No. Tak, tak. Tak, tak. No zawsze o tym Snickersie mówimy, nie?
W ogóle
Ale no ogólnie chodzi nam o batoniki takie tradycyjne, nie?
ja zjadłem cały kawałeczek, a widzę, że pani dietetyk tak tylko delikatnie spróbowała.
No bo wiecie, mamy 6 batoników do przetestowania, nie?
A jeśli chodzi o cenę,
A, cena, tak. Tutaj mamy 4,99. Ceny tych batoników wszystkich zaczynają się od 2,49 do 8,99. Także jest taki pomiędzy.
pamiętam, że jeszcze 2 lata temu ten batonik kosztował chyba 3 zł.
No.
Także podrożał znacznie.
Tak, tak. No tak, wszystkie produkty praktycznie podrożały. Dobra, lecimy z kolejnym batonikiem.
Co tam mamy?
Też jest to batonik z Lidla. To jest chyba z takiej Lidlowej firmy. To co, najpierw test?
Może przybliżmy jeszcze trochę bardziej, bo tamtego nie przybliżyliśmy.
Okej, dobra, dobra.
To jest taki batonik.
O ile złapię ostrość, mam nadzieję.
Mam nadzieję, że złapię.
Dobra, to testujemy, co? Smak najpierw?
Wiążemy z tym nadzieję, czy nie?
Mhm.
O Jezu, jaki dobry.
No. I zapomniałam, jak on smakuje chyba.
No, bo jest świetny.
<laughs> No.
Ma bardzo dużo karmelu w sobie.
Mhm.
Czy my znajdziemy dokładnie taki sam w Biedronce?
No. Tak. W Biedronce on smakuje też praktycznie tak samo. Jest on z firmy tej biedronkowej Vitanella, taki granatowy.
Mm.
I też ma napisane chyba 27% białka, z tego co pamiętam.
Mhm.
Także no smak bardzo dobry, nie?
No, nawet powiedziałbym, że jest lepszy w smaku niż tamten.
Lepszy niż tamten. <laughs> No dobra, no ale teraz zobaczmy, jaki ma skład, nie? No troszkę więcej kalorii ma, bo ma 240 kalorii cały batonik. Tamten miał 195. Cukru też ma więcej. Ponad 4 gramy, Boże, 4 razy więcej cukru niż poprzedni.
Mhm.
Ma 6 gramów cukru, mimo tego, że nie jest słodzony cukrem, tylko również słodzikami. Także ma właśnie te słodziki, które mogą powodować dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Białka ma troszkę mniej, 13 gramów, tamten miał 16.
Mhm.
Cena 3,79.
No, troszkę tańszy, smaczniejszy.
Mm. No białka ma troszkę mniej, troszkę więcej kalorii, no ogólnie no jest troszkę, no ciężko to tak określić, tak? Bo jest trochę lepszy smakowo, no ale skład ma trochę gorszy, no nie ma co ukrywać, no.
Na ten moment, gdyby pani miała wybrać pomiędzy jednym a drugim, to który by pani wybrała?
No. Mhm. No i tak ten pierwszy, bo ten pierwszy naprawdę ma dobry smak, no i ten skład jest jednak lepszy, więc wybrałabym ten jednak z lepszym składem.
Mhm. No, ja chyba też. Ja chyba ostatecznie też.
Mhm. Dobra, to to odkładamy gdzieś na bok.
Odstawiamy na bok, może tam.
Dobra.
I przechodzimy do trzeciego.
Do tego.
Ok, przechodzimy do tego batonika.
Mhm. Coś takiego, też z Lidla.
Ten, tak, jego chyba znajdziecie naprzeciwko lodówek z kabanosami.
No tak, albo na takiej strefie produktów białkowych. Teraz są tam odżywki w Lidlu, wiecie, kreatyna nawet jest w Lidlu, także wszystko, wszystko tam jest.
Mhm. Dobra, testujemy.
No. Guma.
No.
<laughs>
<laughs>
O matko.
No.
O nie.
Znaczy,
Mi nie smakuje bardzo.
to nie jest tak, że nie da się go zjeść.
No.
Ale no...
Ale ciężko się połyka nawet go.
Tak, no ale to jest trochę tak, jakbyście jedli gumę do żucia.
Mhm. No, ale...
<laughs> Pamiętam, że właśnie kiedyś kupiliśmy sobie, a właściwie dostaliśmy w Forefie batoniki białkowe.
<laughs> Mhm.
No i właśnie też testowaliśmy ten batonik białkowy z taką nadzieją, że będzie bardzo dobry.
Ugryźliśmy pierwszy kawałek, żujemy, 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 minęło kilka minut, a my dalej ten sam kawałek mamy w ustach. I bardzo szybko poszliśmy wypluć ten kawałek. Naprawdę, według mnie to najgorszy batonik białkowy.
No. Nie no, znaczy tam tego się nie dało zjeść. Ja myślę, że oni dlatego dodawali to za darmo w ilości na przykład 5 batoników proteinowych do jednej bluzki, bo im to nie schodziło i nie chcieli tego wyrzucić może, nie?
Tak. Tak. Bardzo dużo białka miał, ale był bardzo gumowaty.
No.
Ale wracając właśnie do tego.
No, no ale dobra. Mhm. Dobra, przejdźmy sobie właśnie tutaj do składu, tak?
Nie jem go nawet do końca.
Czyli
<laughs>
tak, tutaj mamy w ogóle mało kalorii, bo ten cały batonik ma 166 kalorii, czyli najmniej, tak, z dotychczasowych batoników.
To ten.
Mało ogólnie węglowodanów wszystkich, nie tylko tych cukrów prostych. Dodatkowo ma najwięcej białka, 22 gramy w porcji.
Bardzo dużo.
No, bardzo dużo. No i dlatego ten gumowy smak. Im więcej mamy białka w produkcie, w tym batoniku, tym ten smak no, jest taki bardziej gumowy, chemiczny.
No. No właśnie, no i na co tu postawić?
<laughs> Mhm.
Czy na ilość białka? Czy może na skład, a może na smak?
No. Mhm, mhm.
No dobra, jedziemy dalej.
No czekaj, jeszcze cena.
Okej.
6,99, nie? Czyli on już jest droższy.
Boże, za tak niedobrego batonika 6,99?
No, więc tak, no tak średnio ogólnie, nie? Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy batonik Oshee.
Ale w drugą stronę chyba. A nie, dobra.
Nie, dobrze. Batonik Oshee. On jest chyba nowością w Lidlu, bo go nie widziałam wcześniej.
Mhm.
Więc co, test smaku najpierw?
Tak, widzę, że ma całkiem sporo karmelu.
No, lepszy kawałek. I ten jest dobry. <laughs>
Ej, bardzo dobry. Mam nadzieję, że się okaże, że ma świetny skład.
No, podobny smak.
Ja mam cały kawałek.
Podobny smak do tego, nie?
No, nawet trochę lepszy.
Ale lepszy właśnie, no.
No.
Podobny, <laughs> ale lepszy. No i teraz tak.
Bardziej ten karmel czuć.
Mhm. Też ma słodziki, jest bez cukru. Ma 13,5 grama białka, czyli praktycznie według tutaj moich zapisek tyle samo, co ten Lidlowy, tak?
Zaraz hejterzy w postaci naszych mam powiedzą, że nie. Nie wiem, nie pamiętam, co powiedziałaś, ale w każdym razie nasze mamy bardzo lubią się przyczepiać do błędów językowych w filmach.
A co, źle odmieniłam ten gram, gramów?
<laughs> Nie, chyba nie. No nie wiem, jedźmy dalej.
Aha. No nieważne, <laughs> okej. Czasami po prostu, wiecie, mamy problem z odmianą czasami, nie?
Odmienianiem.
Jakiś...
Jednak kamera czasem bywa stresująca.
No, czasami nas to zestresuje po prostu, no ale wybaczcie. Także tutaj mamy cenę 4,49, troszkę droższy niż ten Lidlowy, więc w sumie no, skład ma jak Lidlowy, jest droższy, troszkę lepszy smakowo, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc może lepszy jest Lidlowy tak naprawdę niż ten.
A to ten, a ten...
Ten ma skład taki sam.
Okej.
No skład taki sam, białka tyle samo, a cena wyższa.
Mhm. Mhm. No to dobra, to na razie przegrywa w takim razie.
No jednak,
Ale smak jest świetny. Smak według mnie na razie najlepszy z tych wszystkich.
no dobry.
Co tam mamy dalej?
Ten Go On, o to tutaj sobie teraz przetestujemy, już Wam pokazujemy.
Go.
Go On Protein Crisp. On jest takimi płatkami jak płatki śniadaniowe jakieś, właśnie w środku zalane taką czekoladą. No i teraz co, testujemy smak?
Mhm. A czemu pani wybrała mniejszy kawałek?
Mniejszy?
Mniejszy?
<laughs> A dbam o linię.
<laughs>
<laughs>
No dobra, ja jestem głodny po treningu.
Bardzo czuć mango. Jak lubicie mango, spoko, ale jak nie lubicie, to masakra.
No. Tak. Najpierw przebija się właśnie to mango.
No.
Nie jest w ogóle jakieś karmelowe.
No nie, ale jest bardzo taki cukrowy. Czuć bardzo cukier tutaj taki, no nie wiem, jakiś taki słodki jest strasznie.
No.
Znaczy tamte też były słodkie, nie? Ale
Ale ten jest faktycznie wybitnie słodki.
wybitnie słodki. Jakby tamte były bardzo słodkie.
A są też inne smaki tego?
Tak, chyba taki błękitny jest i on chyba był troszkę lepszy, ale też taki bardzo słodki, bardzo.
Mhm. No a co ze składem i z ceną?
No. Okej, no właśnie ten batonik jest słodzony cukrem, a nie słodzikami. I tutaj jeśli chodzi o skład, to mamy tańszy zamiennik cukru, czyli syrop glukozowo, chyba fruktozowy albo syrop glukozowy. Już chwilka. Cukier, syrop glukozowo-fruktozowy. Także mamy tutaj no, więcej w ogóle cukru w tym produkcie, 15 gramów aż w całym batoniku. Białka malutko, 9 gramów tylko, czyli najmniej z tych wszystkich dotychczasowych, bo ten z Lidla miał, ten Lidlowy miał 13, ten ma 9.
Mhm. Mhm.
I tutaj cena 2,49, czyli jest najtańszy, nie? Jakby on smakuje, znaczy Boże, on kosztuje tak jak zwykły taki tradycyjny batonik, nie?
Okej. Okej. No czyli jak jesteście fit świrami, to przede wszystkim, a pewnie jesteście, no skoro trafiliście na ten kanał, to na pewno jesteście fit świrami, to na pewno odrzucicie ten batonik, przede wszystkim właśnie ze względu na ten cukier, na ilość kalorii chyba też.
Mhm. Tak, tak. No słaby skład, naprawdę.
No i jeśli chcecie dostarczyć sporo białka, no to dzięki temu batonikowi tego nie zrobicie. Także ten odrzucamy, jest
Mhm. W ogóle nie wiem, czemu on się nazywa protein, on nie ma dużo białka jakoś.
no
I w ogóle no ten skład też słaby, nie?
zdecydowanie najsłabszy batonik w całym zestawieniu, ląduje w koszu.
Mhm. Mhm. Okej, i teraz mamy ostatni batonik. To jest batonik Dzik.
Od warszawskich koksów.
Tak, on całkiem niedawno, chociaż nie, no już jakiś czas jest w sklepach, no ale i tak jest dosyć nowym produktem, nie?
Tak.
Na rynku, tak można byłoby powiedzieć.
Hmm?
I teraz tak, smak testujemy najpierw.
Tak. Oczekiwania są wysokie.
Mhm.
No nie jest to guma, tak jak jeden z tych batoników,
Mhm. Tak jak, o, czekajcie, przypomnę Wam, tak jak ten batonik, nie?
tak jak ten. To nie jest guma, no nie można tego o nim powiedzieć.
No nie, jest bardziej kruchy.
Jest bardziej kruchy zdecydowanie, więc smakuje lepiej.
Mhm. Mhm.
Właściwie trochę mi przypomina princessę.
No tak, bo on jest kokosowy i naprawdę ma dużo tutaj tego aromatu, jakichś wiórek kokosowych. Jeśli chodzi o skład, to ten batonik ma najlepszy skład. Ma bardzo mało cukru, ma tylko 1 gram cukru na całą porcję, 60 gramów. Ten jest troszeczkę większy, bo tamte batoniki miały przeważnie od 45 do 50 gramów, ten ma 60 gramów. Kalorii też nie ma dużo, ma 230 kalorii i białko ma aż 30 gramów białka.
O, faktycznie 30 gramów białka to naprawdę...
No, naprawdę jest mega dużo. Jakby dla kobiety to nawet po treningu, jeżeli zjadłaby dana pani takiego batonika, to ilość białka jest już wystarczająca. No, dla mężczyzny potrzeba troszeczkę więcej białka przeważnie, natomiast tutaj te 30 gramów białka jest dla pań wystarczające.
Biorąc pod uwagę już tą zależność, o której mówiliśmy wcześniej, czyli im więcej białka, tym gorszy smak, no to akurat ten batonik tego nie potwierdza.
Mhm. Mhm. No tak, tak, no.
Bo w tym batoniku mamy najwięcej białka ze wszystkich batoników.
Mhm, tak.
Jeśli chodzi o smak,
Znaczy jest dobry, ale też no nie jest jakiś najlepszy z tych wszystkich, nie?
tak.
No bez przesady. <laughs>
Tak, no nie jest najlepszy, ale biorąc, no
Można to przeżyć, nie? Dla takiej ilości białka.
może nie tak, że można przeżyć, ale no nie wybrałbym go, jeśli kierowałbym się smakiem.
Mm. No tak, tak. No ale to białko naprawdę tutaj przyciąga, nie? Ta ilość. No i teraz myślę, że warto powiedzieć o cenie tego batonika, bo on kosztuje prawie 9 zł, 8,99, nie?
To jest istotne.
Więc no tutaj on znacząco odbiega cenowo od innych, bo najtańszy kosztował 2,49, a tu mamy 8,99, więc jest ogromna różnica.
Mhm. No dobra, pani dietetyk, jeśli mielibyśmy zrobić teraz takie podsumowanie i gdyby pani miała kierować się smakiem, to który batonik by pani wybrała?
Mhm.
Przede wszystkim smakiem.
Mhm.
Tylko i wyłącznie smakiem.
Okej. To myślę, że jeśli chodzi o smak, to ten Oshee by wygrał u mnie.
No okej, no to ja w takim razie też tak samo uważam.
Tak samo uważasz, tak?
No też według mnie smakowo ten jest najlepszy.
Mhm. No tak, tak. No i przypomnijmy, on tutaj nie miał najgorszego składu, taka średnia ilość białka, cena też w porządku.
Mhm. No a co jeśli chodzi o takie walory dotyczące składu?
No.
Który batonik by Pani wybrała, jeśli kierując się składem?
Mhm.
No, jeśli chodzi o skład, no to dzik był najlepszy, natomiast tak, skład miał najlepszy dzik.
Dzik. Wybór dietetyka klinicznego. Dzik.
Tak, ale może zaproponuję jakiś kompromis, tak? Który z batoników ma dobry skład i dobry smak plus dobrą cenę.
No tak.
Tak? Co wybrać? Wyobraź sobie taką sytuację, że spieszysz się do domu, wpadasz po pracy do sklepu, nie chcesz kupować drożdżówki, pączka, no i chcesz sobie zjeść jakiegoś batonika proteinowego, jadąc jeszcze w aucie. No i którego tutaj można byłoby wybrać? Moim wyborem jest ten batonik. Właśnie smakowo naprawdę był on dobry. Skład też jak najbardziej w porządku, bez cukru, 16 gramów białka w porcji, dodatkowo te witaminki, składniki mineralne, też takie przyjemny dodatek. No i cena taka średnia, 4,99, tak? Czyli nie tak drogi jak dzik, no natomiast no, droższy niż ten słodzony cukrem.
Chyba jesteśmy wyjątkowo zgodnym małżeństwem, bo ja też wybieram ten batonik jako taki kompromis pomiędzy smakiem, walorami zdrowotnymi, tak można by to określić?
No na pewno nie szkodzącymi zdrowiu może, nie?
Tak, nie szkodzącymi zdrowiu i ceną.
No tak, tak.
Także właściwie bardzo się zgadzamy.
No i szczerze mówiąc, no my czasami kupujemy tego batonika, nie? Właśnie, tak.
Tak, musimy się przyznać, że my też czasem jemy takie rzeczy.
No bo wiecie co, no on naprawdę czasami w takich sytuacjach, kiedy nie ma się czasu, no ratuje nas, tak? No bo jest łatwo dostępny, nie trzeba go podgrzewać, no nic z tym robić, po prostu tylko spożyć. No i tyle.
Tak.
<laughs>
No, myślę, że wyjaśniliśmy już wszystko.
Tak.
Teraz będziecie wiedzieli w Lidlu, na który batonik postawić.
Dokładnie. W ogóle jeżeli interesują Cię takie właśnie materiały na temat właśnie recenzji zdrowych produktów, fit produktów, ogólnie jakichś produktów, no to daj znać proszę w komentarzu, to też będziemy przygotowywać właśnie takie materiały.
Tak, to jest taki luźniejszy materiał, bo najczęściej jednak przedstawiamy treści dotyczące czy to żywienia, czy treningu. Ale właśnie zauważyliśmy, że takie luźne treści też lubicie oglądać, stąd właśnie pomysł na taki test batoników. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę.
Dziękujemy.
Test był bardzo przyjemny. Ja nie mogę się doczekać testów pizzy gotowej
Tak, tak. Może to jest jakiś pomysł, nie? Na kolejny materiał.
z Biedronki czy z Lidla. Tymczasem bardzo Ci jeszcze raz dziękujemy za uwagę. Jeśli możesz, zasubskrybuj nasz kanał. Może zostaw jakiś komentarz. Dziękujemy Ci raz jeszcze. Do zobaczenia w następnym filmie.
Cześć.